Czy taki kolor spoiny jest odpowiedni na stali czarnej? Czy może jest za mało złoty? Zobaczycie, za chwilę pokażę Wam i postaram się krótko omówić, jaki to ma wpływ. Także zapraszam. No i tak, mamy tutaj rurę z takim pierścieniem. Będziemy robić tu spoinkę pachwinową. To będzie niska spoinka, dwójeczka wystarczy. Ważne, żeby dwustronnie było to pospawane, więc ja tutaj używam, tak jak widzicie, będę jechał po drucie, kręcąc łuską. Niewielki zakres ruchu, będzie mała spoinka. Tutaj jest dysza akurat siódemka, drut dwójka, dokładnie 1264 SAB. Materiał zwykły, stal czarna. I będziemy jechać taką spoinkę pachwinową w pozycji nabocznej. Tutaj widzicie, zaczynamy spawać. I ogólnie, jeśli chodzi o kolory, pokażę Wam takie porównanie. Zrobimy tutaj dwa takie, można powiedzieć, styki. Pierwszy, ten styk, który teraz spawam, będziemy robić na takich samych parametrach, czyli tutaj mamy 160 A natężenie, na drugiej również będzie 160 A. Natomiast zmienimy porcelanę. Teraz mamy siódemkę, później założymy dziesiątkę i zobaczycie, jaka jest różnica. Oraz damy troszkę więcej gazu, bo teraz mamy 10 litrów na minutę, a przy tej większej porcelanie zwiększę na 12 litrów na minutę i zobaczycie, jaka jest różnica w kolorze spoin. I postaram się Wam tak pokrótce opowiedzieć, jaki to ma wpływ. Ogólnie jeśli chodzi o stal czarną, zwykłą, czyli taką typową konstrukcyjną, no to nie ma to większego wpływu. Wiadomo, że gdyby to sprawdzać, można powiedzieć, laboratoryjnie, no to pojawiłoby nam się to, te różnice by były bardziej widoczne, gdyby to sprawdzić pod mikroskopem i tak dalej, na pewno. Natomiast jeśli chodzi o takie parametry, powiedzmy przenoszenie obciążeń, jakichś wysokich ciśnień i tak dalej, jeśli chodzi o samą wytrzymałość, nie ma to większego znaczenia, pod warunkiem, że ta spoina jest spawana na odpowiednich parametrach, czyli jest odpowiednie natężenie, nie jest zbyt małe lub nie jest zbyt wysokie, bo jeśli będzie zbyt małe, no to wiadomo, że wtedy nie będziemy mieli takiego wtopienia. Natomiast jeśli będzie zbyt wysokie, no to też możemy mocno ten materiał przegrzać. I oczywiście może to mieć wpływ jakiejś tam dłuższej eksploatacji takiego, powiedzmy, takiego urządzenia czy tam elementu. Natomiast ogólnie z doświadczenia wiem, że nie ma to jakiegoś większego znaczenia, szczególnie przy stali czarnej, bardziej przy stali nierdzewnej, stali kwasoodpornej. Tak, nie możemy zbyt mocno przegrzewać. Wiadomo, że nie jest też tak, że taka powiedzmy spoina szara na stali nierdzewnej nie będzie spełniała w pełni swoich parametrów, bo oczywiście może ona być bardziej narażona na korozję. Natomiast no tu już mówimy o takim bardzo mocnym przegrzaniu tej spoiny. Natomiast jeśli chodzi o takie powiedzmy przegrzanie w większym stopniu, czyli że ta spoina nam wychodzi taka szara, ale przebijają nam się tam jakieś powiedzmy kolory, no to ogólnie nie jest to jakaś tam wielka wada. Bardziej jeśli chodzi o powiedzmy przemysł farmaceutyczny, spożywczy, także tam bardziej na to zwracają uwagę, szczególnie kontrola już po powiedzmy pierwszych jakichś tam odbiorach wizualnych, no to mogą taką spoinę odrzucić, bo tam jest duży nacisk na to, w szczególności na przetopy na rurach, żeby te przetopy były bielutkie, żeby nie było przebarwień. Natomiast z zewnątrz już zazwyczaj troszkę luźniej, że tak powiem, podchodzą do tego tematu, aczkolwiek też zdarza się, że wymagają, żeby te spoiny były w kolorze. Natomiast ja już tam przez swoją, powiedzmy, karierę kilkuletnią, kilkunastoletnią, no to nie miałem jakoś, nie wiem, może tak nie trafiałem po prostu, że ta kontrola chciała to w jakiś sposób odrzucać czy coś. Zdarzały się też takie lica na stali nierdzewnej, że były troszkę brzydsze. Także no trzeba się z tym liczyć też, że nie zawsze wyjdzie ładnie, pięknie, tym bardziej czasami nie ma dostępu, czasami jest materiał już jakiś mocno wyeksploatowany i samo przez siebie może już to gorzej się nam spawać i ta spoina automatycznie będzie gorzej wyglądała. Natomiast jeśli chodzi o taką stal, tak jak mówiłem, nierdzewną, kwasoodporną, no to Ogólnie ma większe znaczenie niż przy stali czarnej, natomiast nie jest to tak znaczące jak przy na przykład tytanie, czy przy dupleksie, superdupleksie, no bo na przykład przy tytanie wszelkiego rodzaju przebarwienia to już z automatu zostanie odrzucone, bo wtedy może nam się okazać, że ten przegrzany materiał nawet w niewielkim stopniu, co dla nas może wyglądać, że jest w stopniu niewielkim, to już będzie powodować jakieś pęknięcia i już taki element, taki rurociąg będzie powiedzmy z czasem do wyrzutu. Także wtedy ma to znaczenie. Natomiast przy stali czarnej, tak jak tutaj widzicie, ta złota próbka jest wykonana na próbka, no nie jest próbka, tylko jest taki styk powiedzmy, jest wykonana już 12 litrów, zwiększyłem gaz, wypływ gazu, czyli mamy tutaj 12 litrów na minutę i dysza jest dziesiątka. A na tej po prawej stronie, czyli tej bardziej takiej powiedzmy mniej złocistej, mamy gaz 10 litrów na minutę i dyszę siódemkę. Ogólnie różnica jest widoczna gołym okiem. Nawet widać tutaj po przegrzaniu tego materiału, że mamy tutaj z prawej strony jest to przegrzanie bardziej widoczne, natomiast z lewej strony nie. Ale ogólnie przy jakichś tam powiedzmy zwykłych stalach czarnych nie ma to wielkiego znaczenia, także nie ma co się tym przejmować. I ogólnie też jest taka zasada, że im materiał jest grubszy, większy element. Tutaj widzicie, no ten element nie jest mały, ale też nie jest duży, bo ta rura ma około 200 mm długości i 80 średnicy, jak dobrze pamiętam. Rurka jest 4 mm grubości, natomiast ten pierścień ma 10 mm grubości, dlatego no już to ciepło nam się ładniej rozprowadza. Tu widzicie różnicę między jedynką a dwójką wizualną, natomiast tak jak mówiłem, nie ma to większego znaczenia przy stali czarnej, bardziej aspekt wizualny. No i też tam poniekąd podpowiada nam, że mamy lepiej dobrane parametry do spawania. Ale ogólnie tych czynników jest o wiele więcej mających wpływ na kolor spoiny. Jest to na przykład typ materiału, czyli jego rodzaj, czystość materiału, czystość gazu osłonowego, w tym przypadku argonu. No to jest bardzo wiele czynników oczywiście, oprócz porcelany, czyli średnica porcelany, rodzaj porcelany, czy ma dodatkowe sitko, czy nie, oraz wysunięcie elektrody, grubość elektrody, prowadzenie uchwytu, pod jakim kątem prowadzicie, pod jakim kątem podajecie drut, wielkość konstrukcji, którą spawacie oraz oczywiście prędkość spawania, bo to też jest bardzo ważne. Także dzięki za uwagę i zapraszam na następne. Pozdro.